Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Liczy się tylko siła, więc nie mów mi takich rzeczy.
O! Co to jest? Skąd się tu wzięło coś takiego? To chyba jakiś zamek. Czy tu przypadkiem nie było kiedyś kopalni? Chcę się temu bliżej przyjrzeć. Hej, ty! Wasz zamek jest bardzo duży.
Tak, to prawda.
Nigdy wcześniej nie widziałem cię w mieście.
Jestem strażnikiem.
Strażnikiem. Co się dzieje w kopalni?
Nie mam pojęcia.
Kogo pilnujesz?
Gomeza.
Ty pijawko. Gomez nie żyje. Wiedziałem. Jesteś szpiegiem orków. Wynoś się stąd i nigdy nie wracaj. To było całkiem proste.